Siemano maneczko, witam was w Prop Huncie. Dzisiaj mamy małą mapkę, ale mamy nadzieję, że tutaj się będziemy bardzo dobrze bawić. Ze mną są takie osobliwości jak Alien, Boryolo, Hadesiak, kolega Ignacy, Flotar, Plaga, Diabeł i Admirosek.
O cholera, jak tu mało miejsca jest, gdzie można się schować.
Szybko, szybko.
Zdjęliście skiny wszyscy?
Tak.
Tak, chyba nie zdjąłem.
No właśnie, żebyście skończyli tak jak ja.
Jaj.
Dobra, szukamy.
Dobrze.
I już lecimy.
Dobra.
Gotowi czy nie?
Dobra.
Strzelam ze strzelby.
Ready or not.
Mam już jednego. Żartowałem. Najpierw wszystkie krzaki obstrzelam.
No ciekaw jestem, czy mi się uda.
Dzieje?
Dobra. Czysto.
O, tu jaki...
300.
Co to?
Rzuci wa bank.
Rzuci mistrzowi licytacji, się przypomnieli?
Tak. No bo powiedział 300.
Okej, okej.
Ej, kto... A, nie wiem.
No sprawdź, sprawdź, co to było.
No właśnie nie rozumiem. Coś się otworzyło dziwnego.
Tak?
I się
A po drugiej stronie zobacz w takim razie.
Aha.
Albo nie, lepiej nie, lepiej nie.
Dobra.
Idź stąd, idź stąd. No, co jest, detektywie?
To był Alien.
Co jest, detektywie?
Nie słyszę tamtów.
Bo się nie działają.
Może ci pod nogami biegam czymś małym.
Nie, nie biegasz, ale sprawdziłem.
Ale
Podejrzane.
Dobra, ej, ja też nikogo nie widziałem.
biegam? No panowie, no streszczajcie się, bo tu tak czas ucieka.
No, ładnie, ładnie,
Jak widzisz,
Siedzę w jednym miejscu.
A nie, nie skaczesz może.
Jak to otworzyć, Alien? Powiedz mi.
Aha.
Nie wiem.
Diabeł, a widzisz oryginalną rzecz,
Nie otwieraj tego.
Tak, widziałem, widziałem.
A ty tam jesteś?
Tam Jest to duże takie i na tym dużym takim.
Może?
Tak, na tym dużym takim.
Może? Wejdź do tego pomieszczenia, ktokolwiek tutaj mnie szukał, gdzie było to tajne przejście.
No właśnie, ja wiem, gdzie jest to tajne przejście.
No.
Ja nie wiem, gdzie Przejście, gdzie
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, dobra.
Jest jeden przycisk gdzieś na ścianie, tyle ci powiem.
Okej.
O!
Chodźcie, chodźcie za mną.
Tajne przejście.
Tajne przejście było w tajnym miejscu.
O, ja już wiem czym jest, dobra.
No dawajcie, bo minuta, minuta, halo, panowie.
Ja
Minutka, wróćcie.
No nie mogę ci podpowiedzieć za bardzo.
No wiem,
Chodźcie do tego pomieszczenia, bo minuta, a przycisk musicie znaleźć.
Dobra, tędy. O Jezu. Ale ale tam ci wjechał. Dobra, już jest.
Ej, możesz podskoczyć, Alien?
Mogę?
Poskacz, no.
Dobra, tu jestem w tym pomieszczeniu.
Było mnie widać przez ścianę?
Tutaj, to jest to pomieszczenie.
No, znaczy jak podskoczyłeś, to...
I tutaj jest za tym.
Ja widzę właśnie.
O, krew leci ze ściany!
Co tu się dzieje?
Co ty? Miałeś znaleźć przycisk!
Co? Ja?
Nie będę
Zabiliście się, przypadkiem go zabiliście,
No.
Kibel czysto.
To było dziwne.
O! Cześć.
Nie, to nie ja.
O.
Nie, nie, chodź, chodź, chodź.
Nie,
Chodź, a, no witaj. Kto to taki gałganek mały?
To miejsce?
Widziałem, że się coś otworzyło, to o to chodziło?
Hej.
O tam
Hej, kaktusiczku! No, nie, nie uciekaj.
Nie.
Nie! No, za takie tutaj
Ja mam fajną
O nie! Panie kaktusie!
O, oni mnie gonią.
Gdzie?
O, zgubiłem go chyba, pobiegł na balkon.
O ty, wiesz co, czas ci ucieka.
No!
Co?
No i uciekł.
It's time to stop.
Chłopaki.
Ja się przemieszczam.
Plaga cię, ja się.
No,
Nieźle.
Ukarany.
Jest idealnie.
Dobra. Co tu mi nie... O, hello. Co tu może nie pasować do otoczenia?
Hello.
Wszystko wydaje się w porządku.
Może na dachu?
Pereolo,
Myślisz?
Może tak być?
Czekaj, czekaj.
Myślisz, że na dachu
Może jakiś gałgan schował się w basenie
Obok jacuzzi jedna osoba była.
Wywalona doniczka z kaktusem.
Gdzie mógł się schować jakiś gałgan?
Co tu robi krzesło?
właśnie. Czekaj, zaraz sprawdzimy baseny, zaraz sprawdzimy wszystko.
Wszystko.
Basen czysto.
Podpowiedzią jest to, że jestem w środku.
O kurwa.
To
O, nie no.
Odpowiedzi to
Ale to wiesz, nie szarp się tak na te podpowiedzi mocno.
Podpowiedzią jest to, że ktoś przed chwilą zbił... O.
Zbił ciebie.
Beriolo.
Nie, zbił szybę w moim pokoju.
Znaczy gdzieś tu siedzi.
Kim ty jesteś, żeby rozbijać?
Czekaj, czekaj.
No właśnie, kim ty jesteś, żeby to rozbijać?
Tak, blisko.
Pasował.
Au!
O, dostałeś w łeb. Czym był?
Butelką.
Ja radiem byłem.
Radiem.
A, to ładnie. Panowie, weźcie jakoś, nie wiem, odpocznijcie sobie, nie biegajcie tyle.
Okej, odpocznijcie sobie.
Już panowie.
A to jest przypadkowa zbieżność słów, wybacz.
Ja bym nawet nie powiedział, że tutaj się chowa.
Nie wyjdzie.
Rozumiem.
Udało mi się znaleźć dobrą kryjówkę, panowie, w końcu. Po 2 minutach uciekania.
O, piwnica.
Usiądę sobie, okej?
Nie zamykaj tych drzwi, co?
Muszę, ale wygodna.
Cześć, przewiozę cię.
Skok do basenu.
Wskakuj, wskakuj.
Dobra, próbujemy.
Uuu, jedziemy!
Ignacy, jeśli już ktoś do ciebie wejdzie...
Do nieskończoności jeszcze dalej.
A,
Uuu, czekaj, jeszcze zrobimy tak, patrz, jeszcze zrobię tak.
Możesz uciec. Ja zamykam oczy.
Dobra, czekaj. Obawiam się, że wiesz co, jestem za gruby, żeby...
4.
Albo poczekaj, dobra, poczekaj, daj mi sekundkę jeszcze.
Dobra, jasne.
Sekundkę.
Ale ten ktoś nie zasługiwał na podpowiedź, niestety.
Zegarek, zegarek, o, ładnie.
Nie, żaden zegarek.
Okej, ruszam za tobą już.
Dobra.
Zobacz, dwie osoby już obok mnie No, dwie osoby.
No właśnie widzę.
Jest!
Nie ma? No! Admiros, nie!
No to bardzo naturalnie wygląda, że dwie osoby, nawet jedna po mnie.
Wow, nice.
Ale wystarczy, że ktoś był tam wcześniej i już wie, że nie powinno to tu być.
Jak po tobie?
Tak.
Takie ciekawostki to.
A gdzie jest Ignacy?
W sensie ja byłem bardzo gównianym graczem przez pierwsze minuty.
Ja tak samo.
O, i nadal nim jesteś.
Nadal, spokojnie.
Ściszony jak Peter. Teraz przyjdzie trzeci.
Jak przyniesiecie coś fajnego, to dostaniecie wtedy podpowiedź.
Ja?
No.
Jakiś ładny prezencik do kuchni proszę przynieść.
Ładny prezencik do kuchni?
Drzewko bonsai.
No dobrze, czekaj, przynieśmy im coś ładnego.
Zapraszam.
Kto ty jesteś, idioto?
Człowiek globus, odejdź.
Dobra.
No. Człowiek globus.
Nie no, czekaj, bo ja już chciałem...
Nie ma.
Gdzie cały
Chciałem im coś ładnego przynieść.
Kto był tym krzesłem?
Ja byłem uciekającym krzesłem.
na coś ładnego.
Dobra, naprawdę macie taką kryjówkę?
Czyli miażdżymy tu wszystkich dookoła. Halo, gdzie jest reszta? Kto jeszcze został?
Gdzie są te fajne rzeczy?
Proszę się zgłosić.
Plaga i Boro.
Plaga i Boro.
Andrzejek gdzieś tu uciekł.
Co tu za plama? Halo, kto się zeszczał w kinie?
Ale już mnie zabili.
Aha.
Co to za plama tutaj jest?
Plaga i Bory zostaje.
A co to za dwa gałgany?
No, oglądamy sobie
No, kuchnię oglądamy normalnie
Co jest? Trzymacie się za rączki, tak?
Tak.
No, romantycznie bardzo.
O, Kinie.
Nie zabijaj tej miłości.
Nie wiem, gdzie jest.
Ta miłość nie może istnieć. Jesteśmy w Polsce, taka miłość nie ma prawa istnieć.
Jak to nie ma? Zawsze ma.
Czekaj, jak to było? Chłopak i dziewczyna, normalna rodzina?
Zawsze się troszkę
Tak jest.
A zabiłeś ich już, czy co?
Masz.
Nie no,
Nie, jeszcze jestem zblokowany.
Jeszcze?
A, zblokowani jesteście.
Tam gdzie byłeś, Ignacy, tam gdzie cię zabiłem.
No, o, dobra, czekaj, czekaj, o.
Dobra.
Ustawię się tak.
A jak się tam wchodziło?
No.
A, tutaj. A, to jest diabeł. Od basenu się idzie do kina.
O, hello.
I tu nic nie ma. Czekaj.
Ej, ktoś się zażygał tutaj,
Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Nie, proszę nie wchodzić.
Nie,
Chłopaki, tu nie wolno tu wchodzić.
Czemu?
Nie wolno do tego pomieszczenia wchodzić. Tutaj, nie wolno.
Tam się dzieje zakazana miłość?
Tam, tak, tam jest bardzo miło, miło.
Zamknę oczy, serio.
Pokaż, no daj zobaczyć.
Nie.
No daj zobaczyć, ja podglądam.
Nie wolno.
Co to jest skrzynka bonusowa?
Nie.
Tak, bonus.
Dej zobaczyć.
PGC.
Żadnej bonusowej skrzynki nie ma. To jest moja skrzynka. Ja tu trzymam skarby.
Daj zniszczyć, no.
Ja tu zamknąłem w tej skrzynce zwłoki
<laughs>
Oj, to już nie żyje, sorki.
tej pary, która tutaj nielegalnie się wiecie.
Zabiłeś mu partnera.
Alien, muszę ci przyznać, że niestety w polskiej konstytucji jest to zakazane. Posiadać
Nie! Moja para gejowska, nie!
Dokładnie.
To ostatnia para gejowska w tym
O, narysujmy film. A, już za późno.
A, narysujmy.
To niezłe rysowanie.
To Draw My Life, tak?
Tak jest.
Ja też, stary.
A, tutaj, dobra.
O nie, co ja zrobiłem?
Nie!
Szybko, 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 szybko. Czy zdążę się w to zmienić? Jest, dobra.
Ej, nice, nie?
Zgałganiłeś?
Teraz?
Poczekaj. Nie otwieraj tego.
Dobra.
Dobra, czyli coś z
Co ty robisz? Czekaj, chodź, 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 chodź tu, chodź tu.
Wiem,
Albo nie, dobra, nieważne.
Tak, już tu.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Dobrze zrobić jeszcze?
Dobra, tutaj chyba wszystko czyste.
Co to jest za... Nie chcę wiedzieć.
Pomysł był niezły, ale Bory już teraz był.
Tu jest czysto.
Oj,
Ej, kto jest tym skaczącym obiektem?
Nikt, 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 nikt.
Już wiem kto, cześć.
Elo.
Widziałem ten burdel tutaj.
Ej, Alien, dobry patent.
Ory.
No nie! Kto, kiedy?
Bardzo dobry
Było widać?
<laughs> Najszybsza runda.
Było widać mnie, czy co?
No.
Ej,
Chociaż to było z daleka.
Jakbyśmy Ignacy wyszli gdzieś indziej, to by było lepiej.
Nie, bo raz tu Kuba już mnie znalazł, więc wiedziałem.
Ej, ale fajny, fajny patent.
Jeszcze
Dzięki.
Ale Hades ma dobry patent.
No.
Zobacz go.
Taki dosyć prosty. Najciemniej pod latarnią.
Najciemniej pod latarnią, ale działa.
Tak, najciemniej pod parasolem.
Ale działa.
Aha.
Ej, to jest w ogóle... To jest mapa do TTT, no tak.
O.
Dlatego jest najciemniej pod parasolem. No.
Czekaj, co to za gałgan tutaj biega?
Najciemniej
Halo, który z was?
Nie wiem, Dziwne podpowiedzi.
No.
To jest bardzo dobra podpowiedź.
Bezpośredniejszej się już nie da chyba.
Powiem ci tak, żeby stworzyć Hadesiaka, trzeba
O nie, nie, nie.
Sadzić gdzieś siusiaka.
bardzo wysokiej
Ja pierdzielę.
Okej, bez wątpienia, ale trzeba bardzo, bardzo wysokiej temperatury.
nieźle.
To prawda.
Okej, dobra.
A, Jest butelką.
Może trzeba pochodzić ze Śląska też.
Okej.
Albo z innego górniczego regionu.
To nie, no niezłe podpowiedzi są.
Trzeba mieć dosyć gibkie palce, no i najciemniej jest pod latarnią. Znaczy pod parasolem.
Pod parasolem.
Najciemniej pod latarnią.
Najciemniej.
Pod parasolem.
Pod parasolem, no właśnie.
No słynne polskie przysłowie, nie znacie? Najciemniej pod parasolem.
Tak, to jest takie
Jak nie, to już poznaliście.
powiedzenie wszystkich Januszy.
Okej. A został tylko Hadesiak.
Januszy grillowania.
O właśnie.
Oni
Tak, tak samo.
No, dokładnie. No to jest trochę związane z Obi, Praktikerem, Leroy Merlin.
Ej, chyba mam jakiś trop,
Tutaj Leroy Merlin.
Z
mam jakiś trop.
Jaki masz trop?
odpoczynkiem też troszeczkę.
Tu, czekaj.
To jest wakacje.
Zaczął majówkę.
I tak.
Admiros, chodź tutaj, wejdź na chwilkę. Do mnie.
Oj.
A mnie tu cię nie ma przecież.
Tu, no tutaj, tu.
Żeby znaleźć Hadesiaka, musisz stanąć przy leżakach.
Gdzie tu, tu?
O, dobra.
Wow.
Dobre.
Dobra podpowiedź.
Nie, jednak to nie było to.
To nieźle.
Żeby znaleźć Hadesiaka, musisz złapać w ręce ptaka.
O kurde!
O kurde, jakie te.
Ale jesteś płonący. To jesteś ty?
Nie.
Gdy nie znajdziesz Hadesiaka, trzeba
O!
Gdzie był?
Czym on był?
Krzesłem był.
No naprawdę, taka głupia kryjówka.
Dlaczego głupia, bardzo dobra.
Przechodziłem, stałem sobie
No stały, jedno wyleciało do basenu.